Czy słyszałeś o tej bogini czonej przez naszych przodków? Żywia, znana także jako Żywa lub Siwa, była słowiańską boginią życia, płodności i zdrowia, czoną szczególnie wśród Słowian połabskich. Według kroniki Helmolda z Bozowa była ważnym bóstwem Obodrytów, związanym z cyklem natury i odrodzeniem. Uosabiała witalność, wiosnę oraz harmonię, symbolizując piękno i młodość. Przedstawiano ją jako kobietę z długimi włosami, często z wiankiem na głowie, czasem trzymającą jabłko. Wierzono, że opiekuje się ogrodami, drzewami owocowymi, plonami i ptactwem domowym. Jej kult wyrażał się w obrzędach wiosennych, mających zapewnić urodzaj i pomyślność rodzin. Niektórzy badacze, jak Iwanow i Toporow, łączą ją z boginią Mokoszą, widząc w Żywi jej epitet. Była przychylna ludziom, dbając o ich dobrobyt i obfitość zbiorów. Jej imię, oznaczające żywa, odzwierciedlało siłę życia i nieustanne odnawianie natury. Jeśli obejrzałeś do końca, skomentuj żywia.